Nie o złotym pociągu, nie o złotym runie, nie o złotym rogu, nie o złotych godach, nie o złotej godzinie, nie o złotym stoku, lecz o złotym moście będzie to odcinek. Zapraszam! Dobry wieczór, serwus. Obiecałem wam opowiedzieć o trzech mostach przerzuconych przez Białą Oławę, czyli kanał doprowadzający wodę z Odry do fosy wewnętrznej. Jeśli nie widzieliście odcinka o Białej Oławie, nic straconego. Link podaję w opisie do filmu. Pierwszą przeprawą, patrząc od strony wlotu od Odry, był most Złoty, Goldbrücke, zwany również mostem Świętego Ducha, Heilige Geistbrücke, gdyż w istocie prowadził od ulicy Świętego Ducha, Heilige Geiststrasse, i łączył ją z ulicą Kościelną, Kirchstrasse, czyli dzisiejszą ulicą Bernardyńską. Tu poczyńmy ważną uwagę. Chodzi bowiem o północny odcinek ulicy Bernardyńskiej, ten, który dziś nie istnieje. W tym miejscu znajduje się boisko szkolne oraz niewielkie osiedle złożone z czterech punktowców. Niegdyś ulica Bernardyńska, czyli Kościelna właśnie, ciągnęła się od obecnej Alei Juliusza Słowackiego aż do ulicy Świętego Ducha właśnie. Składała się de facto z dwóch ulic przedzielonych ulicą Szeroką, Breite Gasse, czyli dzisiejszą ulicą Purkyniego. W części południowej, a więc tej istniejącej do dziś, uliczka ta nosiła od końca czternastego wieku miano ulicy Koziej, Ziegengasse. W piętnastym wieku po wschodniej stronie ulicy powstał kompleks klasztoru z kościołem Świętego Bernardyna, czyli obecna siedziba Muzeum Architektury. Świątynia ta stała się później kościołem parafialnym dla Nowego Miasta. Stąd ulicę Kozią zaczęto określać mianem ulicy Nowomiejskiej Kościelnej, Neustadt Kirchgasse. Nazwa ta jednak pojawiła się dopiero w czasach pruskich i, jak już wspomniałem, dotyczyła tylko odcinka przy kościele, a więc po południowej stronie ulicy Szerokiej. Jej przedłużenie na północ, więc to, które dziś nie istnieje, nazywało się od wieku siedemnastego Talgasse, a więc ulica Dolinna lub Dolinowa, gdyż w istocie leżała na naturalnym obniżeniu terenu w kierunku Odry. Jest to fragment miasta położony na tyłach hali targowej pomiędzy ulicami Kraińskiego a Frycza Modrzewskiego.
I to właśnie tę ulicę Dolinną łączył z ulicą Świętego Ducha Most Złoty. W tym miejscu początkowy odcinek Oławy biegł niemal równolegle do Odry i dopiero po chwili zakręcał na południe. Most Złoty znajdował się właśnie na tej równoległej części koryta, a zatem przeprawa biegła na linii północ-południe. Nazwa Most Świętego Ducha jest chyba oczywista. Jak już wspomniałem, od północy prowadziła do przeprawy ulica Świętego Ducha, która z kolei biegła przy znajdującym się na półwyspie kompleksie kościoła ze szpitalem właśnie pod tym wezwaniem. Były to obiekty ufundowane w tysiąc dwieście czternastym roku przez księcia Henryka pierwszego Brodatego. Szpital został rozebrany i przeniesiony w związku z przebudową fortyfikacji w szesnastym wieku. Kościół Świętego Ducha częściowo się zawalił i także został rozebrany pod koniec tego stulecia. Po drugiej stronie mostu, przy wspomnianej ulicy Dolinnej, znajdowała się inna, również gotycka, aczkolwiek skromniejsza świątynia. Był to kościół Świętego Klemensa, ten sam, z którego w tysiąc czterysta osiemnastym roku ruszył tumult plebsu przeciwko patrycjatowi. Powstanie to do historii przeszło pod nazwą Defenestracji Wrocławskiej, ale jest to temat na oddzielny odcinek. Co ciekawe, świątynia ta stała na rogu wspomnianej ulicy Dolinnej oraz Polskiej, Polnischgasse. Rejon ten zamieszkiwali bowiem w dużej liczbie właśnie Polacy. Sam kościół Świętego Klemensa został rozebrany pod koniec osiemnastego wieku. Ale wróćmy do naszego Mostu Złotego, bo raczej pod taką nazwą przeszedł on do historii. Nazwa ta pochodzić miała, jak udowadniali przedwojenni badacze, od potężnego ceglanego łuku łączącego oba brzegi wlotu Białej Oławy. Patrzymy na plan Wajnerów, który powstał w tysiąc pięćset sześćdziesiątym drugim roku, a więc zanim zbudowano ten łuk, pod którym woda z Odry wpływała do kanału. Bezpośrednio przy tej budowli znajdował się właśnie Most Złoty, którego nazwa rzekomo pochodziła od wielkich funduszy, jakie Rada Miejska miała wyasygnować do stworzenia tej imponującej oprawy wlotu kanału. Intrygująca sprawa, jeśli wierzyć dawnym przekazom, łuk ten został ukończony w roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym piątym, możliwe, że w ramach budowy bastionu piaskowego. Tymczasem najstarsza pisemna wzmianka na temat Mostu Złotego, podawana przez Hermana Margrafa In der Neustadt auf der Gulden Brücke bei Sankt Clement, pochodzi już z roku tysiąc pięćset czterdziestego.
Zwróćmy uwagę na ten plan pochodzący z końca szesnastego wieku. Nie widzimy tutaj co prawda opisywanego łuku, ale most wygląda, jakby był czymś obudowany, zadaszony. Czy tak wyglądał on przed budową bastionu piaskowego? Z kolei na tym planie widzimy efekty pracy wybitnego architekta i fortyfikatora z Gdańska Hansa Schneidera von Lindau, który na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku wzniósł bastion piaskowy. Widzimy tu, jakim przeobrażeniom uległ wlot Białej Oławy. Rzeczywiście został on obudowany. Być może dawni badacze mieli na myśli właśnie tę budowlę. No ale ta najstarsza wzmianka o Moście Złotym pochodzi z czasów kilkadziesiąt lat starszych od bastionu piaskowego. A zatem o jaki obiekt chodziło w wyjaśnieniu tej nazwy? Coś w tym wyjaśnieniu nie gra. A może nie o koszty stworzenia tego łuku chodziło, lecz po prostu o koszty przekopania kanału. Przypomnijmy, że Biała Oława powstała w piętnastym wieku. Naturalne ujście Oławy, które znajdowało się naprzeciwko Wyspy Piaskowej, zostało zasypane i przesunięte nieco w górę rzeki. Znalazło się ono na wysokości Ostrowa Tumskiego, a zatem była to dosyć kosztowna inwestycja. To jednak wyłącznie mój domysł. Z kolei profesor Kruszewski sugeruje, że nazwa Mostu Złotego pochodzić mogła od pobliskiej Mennicy Królewskiej. Znajdowała się ona jednak bliżej Nowego Targu przy ulicy Piaskowej, a więc Mennicę i most dzielił jednak spory dystans. Trudno zatem oba te obiekty wiązać ze sobą. Ale warto zwrócić uwagę na jeszcze jedno. Otóż ulica Dolinna, Talgasse, w czasach pruskich była niekiedy przedstawiana błędnie jako Talergasse, a więc ulica Talarowa, czyli ten trop menniczy znów nam tutaj jakoś się pojawia. Tak czy owak od tysiąc osiemset dwudziestego czwartego roku ulica Dolinna, Talgasse, stanowi część ulicy Kościelnej i od tej pory obowiązuje oficjalna nazwa Kirchstrasse. Wróćmy jednak do Mostu Złotego. Pomimo szlachetnej nazwy nie należał on bynajmniej do najsolidniejszych, a licznych przecież w mieście przepraw. Drewniany, spoczywający na palach, z wybrukowanym pomostem i przejezdny dla wozów. W zasadzie tyle o nim wiemy.
Na początku dziewiętnastego wieku, gdy Wrocław przestał być twierdzą, a fortyfikacje zostały rozebrane na rozkaz Napoleona, na ich miejscu zaczęto wytyczać tereny parkowe. Tak zaczęła powstawać nadodrzańska zadrzewiona promenada. W jej ciągu, przy samym wlocie Odry do Białej Oławy, powstała nowa drewniana kładka. Ona oraz pozostałe istniejące wcześniej mosty przestały mieć sens istnienia, gdy Biała Oława została zasypana pod koniec lat sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku. A powód zasypania tego kanału nie był błahy. Stanowił on przecież wylęgarnię zarazków, które dziesiątkowały mieszkańców Wrocławia. Najbardziej znaną ofiarą epidemii cholery, która w stolicy Śląska wybuchła w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku, był nie kto inny, a mieszkający w kamienicy właśnie przy Moście Złotym generał Karl von Clausewitz, wybitny pruski teoretyk wojenny, autor słynnego dzieła Vom Kriege, o wojnie. Z tego dzieła pochodzi chociażby ten cytat.
Der Krieg ist eine bloße Fortsetzung der Politik mit anderen Mitteln.
Czyli wojna jest jedynie kontynuacją polityki innymi środkami. Może kiedyś zajmiemy się bliżej postacią Clausewitza. Tymczasem przyjrzyjmy się portretowi generała pędzla Karla Wilhelma Wacha. Czyż Clausewitz nie pozuje na znajomym tle? Po lewej chyba znajduje się Kolegiata Świętokrzyska, a po prawej katedra Świętego Jana. Toż to wrocławski Ostrów Tumski. Wydaje się zatem, że Clausewitz pozuje właśnie w okolicach Mostu Złotego. Ale porzućmy ten pruski militaryzm. Dopiero po zarazie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku podjęto konkretne działania mające na celu poprawę urągających higienie warunków życia w centrum miasta. Zlikwidowano czarną i białą Oławę, czyli wewnętrzny pierścień fos. Na miejscu kanału wytyczono uliczki. Weisse Ule, czyli Biała Oława, biegła od Placu Dominikańskiego do ulicy Szerokiej. Na północ od ulicy Szerokiej powstała Münzstrasse, czyli ulica Mennicza, która zakręcała w stronę Kirchstrasse. Zaułek, który powstał w miejscu wlotu Białej Oławy od Odry, nazwano Goldbrücke, most Złoty, na pamiątkę zlikwidowanego mostu. Po drugiej wojnie światowej ta niepozorna uliczka zyskała miano Zaułka Drwalskiego. Skąd taka nazwa? Odnosiła się ona do znajdującego się niegdyś na tym półwyspie składu drewna spławianego Odrą. Widzimy go na renesansowym planie Wajnerów. Ostatecznie historyczna nazwa Most Złoty i późniejsza pseudohistoryczna Zaułek Drwalski zniknęły z mapy Wrocławia.
W latach sześćdziesiątych w okolicy powstało osiedle kilku zanurzonych w zieleni punktowców, układ drogowy zmienił się, a dawny prowadzący do Odry zaułek przestał istnieć. Dziś to miejsce zajmuje częściowo ulica Andrzeja Frycza Modrzewskiego, częściowo ciąg bulwaru Ksawerego Dunikowskiego. Jestem ciekaw, czy mieszkańcy tych czterech bloków wiedzą, jak kiedyś wyglądał ten rejon. Chciałbym, aby ten filmik poruszył ich i waszą wyobraźnię. Przecież warto znać miejsce, w którym się mieszka, gdzie się spaceruje. Na dziś to tyle. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku, w którym planuję przedstawić następny most na Białej Oławie. Tymczasem do zobaczenia.